How does it Co się dziś dzieje, moi drodzy? To jest wszystko nieprawdopodobne, ale jeżeli teraz to oglądasz, bo ktoś ci wysłał link, bo się zastanawiasz, o co chodzi ze milówką, to to jest właśnie ta relacja, moi drodzy. To jest właśnie ta relacja, to się dzieje dziś, 26.09. Ja zobaczcie, zaczekaj, sobie, teraz w ogóle lecę do fryzjera, żeby jakoś wyglądać na tym spotkaniu z wami. 50 osób, słuchajcie, 50 osób e, z, e, no, z całej Polski tak naprawdę. Ech, zmęczyłem się, bo szybko idę, forma nie ta. 50 osób z całej Polski, zjeżdżamy się wszyscy do Warszawy, spotykamy się, no pierwszy taki projekt w Polsce, niesamowite to jest, że będę mógł się z wami w końcu spotkać. Mam nadzieję, że to zaowocuje następnymi edycjami. No ale to już zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale jak mówię, jeżeli kolega ci podesła na przykład, nie ja wiem, ten filmik będzie pewnie oglądany przed potencjalną drugą edycją. Będziesz tos, naprawdę będziesz tos. Także teraz ja lecę do Fryzjera, jest masę załatwiania w trakcie, przed takimi eventami, naprawdę. Węcę do fryzjera, biorę szybko teraz rowerek. To jest zobaczcie jaka jest pogoda, nie? Pogoda nam dopisuje. Ja dzisiaj o kardio przed imprezą. Także także naprawdę będzie fajnie. Pogoda nas rozpieszcza koniec września, a no tu na rowerek krótkich tych spodenkach. Uuu. Wiem, że też wiele osób nie mogło być właśnie dzisiaj, a chciało być. Także no ja już dostałem wiadomości, słuchajcie, na Instagramie. Dawać drugą edycję, jeszcze się pierwsza nie odbyła, odbywa się dzisiaj, odbywa się dzisiaj, moi drodzy. No nie wiem czy widać to pokcytowania, nie muszę jak... No nie muszę tego udawać, no to jest serio realne. Niesamowity projekt. To jest, kurde, no z mojej perspektywy to mówię, To są niesamowite emocje. Ale no jeżeli ktoś właśnie nie mógł, to, to też... No zobaczymy, ale, ale wiem, że wiele takich osób, osób było, które chciały być już teraz, ale po prostu wesele brata tam nie wiem, yy, noga złamana, nie wiadomo jakieś inne historie, także, także rozumiem to. Ja nie wiem, tu jest bieganina, mam zawodników do noszenia i nosimy. Zawodnicy do noszenia. Kurczę, ile godzin? 3 godziny do imprezy, ponad. Będzie granek, to nie był, to nie żałuję. Już, już teraz mówię to przed jeszcze, przed jeszcze rozpoczęciem imprezy. Zaparkowane, otwieramy i nosimy. Rodzinne kombi, cholera. Trzeba trochę nagrać, czasu nie ma za bardzo, ale zobaczcie. Pan yy, właściciel powiedział, że mamy o 2 trzecie za dużo jedzenia i że to jest niemożliwe, żeby nam wszystko poszło. Ale, Milówka, to ma być najlepsza domówka, to ma być najlepsze miejsce w Polsce, słuchajcie. I już w Zaraz bierzemy, Kamil. Bierzemy czy nie?

no jedziemy panowie To wszystko dla mnie nie ma. Dobra Na pewno Ale tak, tak robisz dlatego bo mam nagranie. Czy twoi bratzy to widzieli? Czy to ich nie ma? Yeah. How <laughs> sad Jest dobrze. Dwójka będzie. Będzie dwójka. Uf, ten głos jest tak zdarty. Moi drodzy, to się stało. To się stało. Ja zapadłem w sen zimowy. Wstałem przed 16.00. Ale przynajmniej wyspany. Wyspany, zadowolony. No bo no, zrobiliśmy to. Słuchajcie, zrobiliśmy to. I to się udało według mnie w 100%. Ja byłem, do końca nie wierzyłem. Do końca nie wierzyłem, ludzie się pojawili. To wbrew pozorom jest dużo osób, jak się wszyscy, wszyscy zjawią, i są już w środku. W środku także. Niesamowity projekt, mój drodzy, niesamowity projekt. Myślę, że będą pewnie następne edycje, no bo to sami wy napędzicie te następne edycje. Ja tu nie mam dużo do gadania, bo bez was po prostu tej emilówki by nie było i tak to pewnie, ta nazwa pewnie już zostanie z nami na dłużej. Także do dzięki wielkiej nie oddaję tego w ogóle wideo. To trzeba było być przychylić wspólnie, trzeba było po prostu być, no, pogadać i wszystko potańczyć, pobawić się, pograć we flanki. No naprawdę, rewelacja, rewelacja. Rewelacja i, i myślę, że to no po prostu. jeżeli to oglądasz do tego miejsca, to tylko dopytuj się na Instagramie emil.lipski, kiedy następna emilówka. Śledź na bieżąco i, i widzimy się. Do zobaczenia. Hej!